Cześć, tu Piotrek z Bokeh Photos i dzisiaj nauczymy się, jak uzyskać efekt akwarium. Dokładnie to, co widzicie na zdjęciu. Najpierw musimy wybrać swoje zdjęcie. W tym przypadku niech będzie to zdjęcie z Gdańska, pewnych drzwi. Chcemy wyciąć drzwi i wkleić tu naszą rybkę. Rybkę mamy od Geralda z Unsplasha, grafika za darmo. Dzięki, Gerald. I na chwilę obecną umieśćmy ją tutaj. Wyłączamy tą warstwę, aby jej nie widać. I teraz zaznaczamy tylko i wyłącznie drzwi. Używam do tego pędzla do zaznaczenia w Affinity. Jak widzicie, bardzo ładnie wykrywa nam krawędzie, co uprości nam sprawę. Pamiętajcie, aby zawsze poprawić maskę i była ona jak najdokładniejsza. Kiedy mamy już zaznaczone drzwi, wystarczy kliknąć ikonę maskowania. To stworzy nam maskę, którą dalej musimy nanieść na naszą rybę. Włączamy warstwę ryby i jak widzicie, wszystko jest idealnie. I to już w zasadzie koniec. Według mnie efekt jest wystarczający, jak na pierwsze ruchy i dosłownie minutę roboty. Dodatkowo, jeżeli chcemy przesunąć naszą rybę, musimy zaznaczyć warstwę, którą chcemy manipulować, a następnie przycisk Lock Children. To nam pozwoli dosłownie manipulować i przesuwać rybą, a maska nie będzie się zmieniać. I to tyle. Możecie próbować z oknami, drzwiami i jakimikolwiek innymi elementami architektury. Znacie, jak wam poszło i do usłyszenia.